Wysokie ceny nieruchomości zawsze będą zjawiskiem w społeczeństwie, które odeszło od złota jako miernika wartości, dlatego że w przeciwieństwie do samochodów, które są mechanizmem, więc się psują, domy zawsze jakąś wartość mają, nawet jeżeli kanalizację trzeba naprawić, bo są metrażem, są przestrzenią, są ochroną przed wiatrem i tak dalej. Więc wysokie ceny nieruchomości nigdy, to będzie problem, który nigdy nie zostanie rozwiązany w sposób naturalny, dlatego może być tylko rozwiązany jakimiś dopłatami, jakimiś ulgami, jakimś czymś tam, co państwo zrobi, dlatego że w świecie, w którym nie ma pieniędzy innych niż papierowe de facto i elektroniczne teraz, czyli pieniądze wyłącznie symboliczne, a nie de facto będące tym, czym są, czyli pieniądze metalowe albo złotem, albo innymi metalami drogimi, no to to, co jest najbardziej konkretne zaraz potem. Najbardziej konkretne zaraz potem jest ziemia i to, co na niej stoi. Więc wysokie ceny nieruchomości są wprost pochodną tego, że odeszliśmy od standardu złota, który zresztą był być może nie do utrzymania, bo nie ma aż tyle złota, żeby można było w złocie nawet już na tym etapie początku XX wieku gdzieś jakikolwiek mieć rzeczywiście zależność między ilością posiadanego złota a wielkością gospodarki. Więc ja nie mówię tutaj, że gold standard był taki bardzo świetny. Ja tylko mówię, że ten problem wysokich cen nieruchomości on sobie nigdzie nie pójdzie, bo to jest właśnie najcenniejsza rzecz po złocie, jaka może być. Także to już tak zostanie. Ziemia, metraż, schronienie.